Zapraszam Państwa na prezentację o cyberbezpieczeństwie. Wyobraź sobie taką sytuację. Siedzisz sobie w domu. Jest już późna godzina, zależy dla kogo. I nagle dzwoni ci telefon. Podnosisz, ale numer, który widzisz, jest nieznany. Najprostszą rzeczą w tej sytuacji byłoby po prostu nie odbierać, przemilczeć to albo po prostu kliknąć nie odbieraj. No ale uznajmy, że z jakiegoś powodu odebrałeś. I teraz przechodzimy w trzy możliwe opcje, kto to może być. Opcja numer jeden. Jest szansa, że ktoś po prostu się pomylił, wpisując czyjś numer i przez przypadek wybrał twój. A jest szansa, że ktoś po prostu nie chciał podawać jakiejś osobie swojego prawdziwego numeru i podając fałszywy przez przypadek podał twój. Więc osoba do ciebie dzwoniąca myśli, że dzwoni do kogoś innego, a tak naprawdę to pomyłka i możecie się po prostu rozłączyć po dość niezręcznym uświadomieniu tej osobie, że się pomyliła. Ok, teraz przechodzimy do opcji drugiej, którą jest spam. Ale tak zanim zacznę to wyjaśnić, chcę tylko, że spam a oszustwa to nie jest to samo. Tak tylko wyjaśniam. Więc najpierw zrobimy spam. Spam to są niechciane do nas przysyłane masowo wiadomości, których celem jest często zareklamowanie jakiegoś produktu, który jest nam absolutnie niepotrzebny, przeważnie, yy, albo zrobienie z nas jakichś testerów, a spamem też, nie tylko takim telefonicznym, możemy też dostać w e-mailu, możemy też na przykład na różnych stronach internetowych dostawać różne wiadomości, które są spamowane i właśnie spam ma różne formy, ale taką jedną z częstszych jest właśnie dzwonienie do nas na telefon. Dzwonią, żeby zareklamować jakiś produkt, a najłatwiej jest po prostu w tym momencie, kiedy do nas dzwonią, to albo odebrać i przeczekać, ponieważ kiedy do ciebie dzwonią, to najpierw nie odbiera człowiek, tylko taka jakby zaprogramowana sekretarka, która jeżeli nie usłyszy, że do niej coś mówisz, to się automatycznie rozłączy, więc jeżeli chcecie, od-, jeżeli macie dość tego dźwięku dzwonienia, a nie chcecie rozmawiać, to po prostu odbierzcie i nic nie mówcie, a najlepiej w ogóle nie odbierajcie, to też będzie super. A jeżeli już jesteście kulturalni i stwierdzicie, że musicie to odebrać, no to podziękujcie, nieważne co ta osoba w drugiej stronie mówi, podziękujcie i rozłączcie się. I potem jak was zapyta wasz telefon, czy to był kontakt, czy to była firma, czy to był spam, to napiszcie, że to był spam. Bo wtedy wam to zablokuje i będzie wychwytywać takie numery. Dobrze, więc czas na numer trzeci i w sumie powód, dlaczego ten odcinek się tak nazywa, ponieważ chcę teraz porozmawiać o oszustwach telefonicznych, przez które jeżeli klikniecie na linki, które wam podają, przekierowuję was do stron, przy których wypełnieniu może, mogą dostać się do waszych kont i was niestety okraść. No niestety, no są tacy ludzie.
No i o tym będzie właśnie punkt trzeci. Oszuści często podają się za twój bank i powiadamiają cię, że masz jakieś problemy z kontem, przez co yy, sprawiają, że się jesteś trochę przestraszony, bo jak problemy z kontem, problemy z pieniędzmi i z tego powodu łatwiej jest im cię jakby do czegoś zmusić. I często jest też coś takiego, że pod presją czasu każą ci gdzieś wejść, a jak człowiek działa pod presją czasu, to nie myśli zbytnio nad tym, co się w tym momencie dzieje, czy coś, to co robi, jest słuszne, czy nie. I w taki właśnie oto sposób pod presją czasu często klikamy na nieodpowiednie linki, tudzież wypełniamy coś, czego nie powinniśmy. I w taki sposób dajemy niestety dostęp do naszych kont osobom nieodpowiednim. I niestety w taki sposób ludzie potrafią tracić bardzo, bardzo duże ilości pieniędzy. Przestępcy często jeszcze wyłudzają dane w taki sposób, że każą ci, właśnie jako podając się za ten bank, proszą cię o różne hasła, o różne kody dostępu, rzekomo, żeby jako ten bank sprawdzić, czy tam na pewno wszystko dobrze, co taką najczęst- najlepszą formą ochrony przed tym jest po prostu powiedzenie: dobrze, to w takim razie ja zadzwonię na numer taki właściwy banku i wtedy się zapytam, czy na pewno tam jest wszystko dobrze. I no i po prostu, po prostu jak to powiesz, to się rozłącz. Podsumowując, zdaję sobie sprawę, że materiał nie był rzetelny, lecz chciałam na szybko podsumować, dlaczego jakieś obce osoby miałyby do was dzwonić, znanych mi przynajmniej z powodów, i dlaczego nie powinniśmy w większości przypadków tego odbierać. Dziękuję za wysłuchanie. Do widzenia.